Który to raz, bo nie pierwszy, co? Trzeci. No, do trzech razy sztuka. Przepraszam. Potrzebuję hajsu na egzamin. Trzeci raz! Trzeci raz! Zabry! Skąd ci wezmę? To poprosił. Siema. O kurwa, niezły jest. Ile ty masz lat? Osiemnaście. Niedługo. To wróć, jak będziesz pełnoletnia. Ale ja nie do pracy, ja w sprawie ojca. A w ogóle co u niego? Nie wiem. Mam taki układ, że ja nie wiem co u niego, on nie wie co u mnie. Halo, Oko, okay. Za ile będziesz? Co się stało? Na budowie był wypadek. Co? Krzysztof Chudzik nie żyje. Kto tam jest? Nie będzie, Tata, leżał gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Trzeba go stamtąd zabrać? Lotnisko nisko raz. Są cię nie A teraz? I need to transport a body. To where? Poland. Polska, pierogi. I'm in the game. Często tak robisz? To był mój debiut. Jakby się było zimno, to do mnie zapraszam. Weź błotek, nie świruj, to jest córka Krzyśka. Co to znaczy? Żadnych pieniędzy nie dostaniesz. I to przejebane. Witamy w Irlandii. Dasz radę. Nie płacz. Ja nigdy nie płaczę. Idziesz k***a młoda czy jak?